8 rano, 64 km od brzegu Portoryko. Straż Wybrzeża patroluje tutejsze wody.
Our mission is in the water.
Zajmujemy się kontrolą wybrzeża.
Primarily, our job is to stop smuggling vessels, immigrants, and narcotics as far out to sea as possible on the water.
Szukamy łodzi transportujących narkotyki i nielegalnych imigrantów. Dziś funkcjonariusze koncentrują się na obszarze cieśniny Mona, 128-kilometrowym przesmyku między Portoryko a Dominikaną. Co roku przeprawia się tędy ponad 10 tysięcy ludzi, ryzykując życie, by dotrzeć do USA.
The seas tend to be pretty rough in here, just the way the prevailing winds and seas come through here makes it always pretty choppy.
To niebezpieczne wody. Porywiste wiatry i silne prądy sprawiają, że morze jest wzburzone.
So it's very treacherous.
A lot of times it's very much like floating around in a washing machine out here.
Chwilami można się tu poczuć jak w pralce. Zagrożenia cieśniny Mona są strażnikom dobrze znane. W 2004 roku rekordowa liczba Dominikańczyków próbowała dotrzeć tędy do Portoryko.
We show a course of 050 for interception.
Szukamy łódek typu Jola.
You know, you feel for them.
Jest mi ich żal.
People, they just trying to live their
Szukają lepszego życia. Podczas tej akcji wszyscy imigranci przeżyli. Ale kolejna łódź z 90 osobami na pokładzie wywróciła się. Podczas dwugodzinnej akcji ratunkowej zginęło 7 imigrantów. Od tamtej pory na obszarze cieśniny wprowadzono wzmożone patrole. O 8:15 funkcjonariusz Brock Eckel dostaje wiadomość. Na niezamieszkanej wyspie utknęło 16 osób.
I received a phone call from my watch bridge.
Rozmawiałem z posterunkiem straży w San Juan.
He had overheard a Good Samaritan out fishing early in the morning who was calling into the Coast Guard base in San Juan.
Zadzwonił do nich miejscowy rybak, który był tam o świcie. Mamy się zająć tą sprawą.
They wanted to go investigate further. 285.
Grupa rozbitków to Kubańczycy, którzy będą starali się o azyl.
U.S. law as it exists right now allows for Cuban immigrants if they make landfall on U.S.
Zgodnie z polityką imigracyjną przybysze z Kuby, którzy zostaną zatrzymani na amerykańskim lądzie, mogą starać się o prawo pobytu w Stanach Zjednoczonych.
soil, they are granted a temporary resident status in the United States.
So we're way over right now.
Jesteśmy tutaj, a to nasz cel.
Pick them up over here.
It's incredibly dangerous that people would think try to reach this place, to land in the U.S., risking their lives every time they do it.
To niezwykle niebezpieczne wybrzeże. Jest strome i skaliste. Ci ludzie ryzykowali życie.
It is extremely rocky, extremely steep.
There are only a couple places where think about approaching in a small boat.
Na wyspie jest tylko kilka miejsc, do których można przybić szalupą. Wodujemy. Wysepka należy do Portoryko. Grupa dotarła więc na terytorium USA.
We asked them if they were Cuban.
Na pytanie, czy pochodzą z Kuby, zaczęli radośnie machać rękami.
They waved their arms, and all of a sudden they waved their arms pretty excitedly.
W przeciwieństwie do Kubańczyków, imigranci z innych krajów są deportowani do swoich ojczyzn. Funkcjonariusze muszą potwierdzić pochodzenie rozbitków.
Once migrants make landfall, that is the
Dotarli na ląd, więc sprawą zajmuje się Urząd Celny i Ochrony Granic.